Zapraszam na odcinek o organizacji komunikacji w okresie Bożego Ciała. Zapraszam do oglądania. 29 maja. Autobusy. Linie dzienne, w tym Elki, kursują według rozkładu jazdy dnia powszedniego. Linie nocne w noc z 29 na 30 kursują według weekendowego rozkładu jazdy. Metro. Kursuje według piątkowego rozkładu jazdy z kursami nocnymi w noc z 29 na 30. 30 maja, czyli Boże Ciało. Autobusy. Linie dzienne, w tym Elki, kursują według niedzielnego rozkładu jazdy. Linie nocne w noc z 30 na 31 kursują według weekendowego rozkładu jazdy. Zawieszenie kursowania linii 126 i Z5. Wprowadzenie specjalnego rozkładu jazdy dla linii 193, 263. Metro. Pociągi będą kursowały według niedzielnego rozkładu jazdy, bez kursów nocnych w noc z 30 na 31. 31 maja. Autobusy. Linie dzienne, w tym Elki, kursują według sobotniego rozkładu jazdy. Linie nocne w noc z 31 na 1 kursują według weekendowego rozkładu jazdy. Zawieszenie kursowania linii 409 i Z5. Uruchomienie kursowania linii w godzinach szczytu 317, 331 i 401, które będzie funkcjonowało na trasie skróconej Ursus Niedźwiadek Metro Służew. Dalej 402 i za 1, wyłącznie w szczycie porannym. Wprowadzenie specjalnego rozkładu jazdy dla linii 120 i 126, która będzie skierowana w wybranych kursach z podjazdem do przystanku Polfa. Kolejno 136, 138, 140, 145, 150, 178, 186, 190, 193, 197, 500, 502, 504, 509, 514, 520, 521, 523, 525, 527, 705, 709, 710, 719, 720, 4, 735, 739, 742, 743, L13, L27, L28, L30. Tramwaje kursują według sobotniego rozkładu jazdy.
Uruchomienie kursowania linii 31 w godzinach szczytu. Wprowadzenie specjalnego rozkładu jazdy dla linii 2, tramwaje linii 10 i 26 będą tego dnia zatrzymywały się na przystankach Parku i Ujedź Połczyńska. Metro. Pociągi będą kursowały według sobotniego rozkładu jazdy z kursami nocnymi w noc z 31 na 1. W godzinach szczytu zwiększona zostanie częstotliwość kursowania linii M1 do 3,5 minuty, M2 do 4 minut. 1 i 2 czerwca. Autobusy. Zawieszenie kursowania linii Z5. To już na tyle. Dzięki za uwagę.